Cześć! Tutaj Daga z Dagatlumaczy. Dzisiaj opowiemy sobie o czasowniku, który doprowadza osoby uczące się języka rosyjskiego do białej gorączki. Chociaż mam wrażenie też, że niektóre osoby posługujące się językiem polskim również, a mianowicie chodzi o parę kupować i kupić. Pewnie w codziennym języku, w codziennej komunikacji słyszeliście różne potworki językowe, w języku polskim oczywiście, w stylu kupywać, pokupać. Ja słyszałam, więc to się zdarza. Oznacza to, że również dla nas ta para czasowników kupować i kupić wcale nie jest taka oczywista. I podobnie jest w języku rosyjskim. Nie ukrywam, że kiedy uczę języka rosyjskiego moich kursantów, bardzo często im się to zdarza, że mylą aspekt dokonany z niedokonanym i cały czas szukamy złotego środka, jak zapamiętać tę właściwą formę, której powinniśmy użyć. Kupować, покупать to jest kupować. Proces ciągły, aspekt niedokonany. Natomiast kupić, kupić to jest aspekt dokonany. Czyli mamy do czynienia z działaniem, które już zostało zakończone. Покупать jest procesem. Idziemy do sklepu i покупаем колбасу, chleb, mleko. Albo na przykład codziennie chodzimy w magazyn i покупаем разные produkty. Jest to jakiś proces, który trwa, tak jak oczywiście podkreśla to aspekt niedokonany. Możemy sobie zadać pytanie, что делаем? Покупаем. Natomiast jeżeli mamy kupić, to znaczy, że doszło już do zakończenia naszej aktywności. Kupiliśmy chleb, my kupili mleko, my kupili buterbrody. Czyli była jakaś akcja zakończona konkretnym rezultatem, którym było zakupienie danej rzeczy. Zwróćcie uwagę, że w języku polskim też mówimy kupić. Po rosyjsku jest też kupić. Można szukać tutaj pewnej analogii. I tutaj możemy sobie zadać pytanie, что мы сделали? Czyli co zrobiliśmy? Kupiliśmy. Czyli zawsze możemy sobie zadać dwa zasadnicze pytania. Co robimy? Kupujemy. My покупаем. I co zrobiliśmy? My kupili, kupiliśmy daną rzecz. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jaka jest Wasza metoda na zapamiętanie tej pary czasowników. Nie ukrywam, że zarówno w języku polskim, jak i w języku rosyjskim sprawia ona pewne trudności. Dlatego im więcej w komentarzach napiszemy, w jaki sposób możemy zapamiętać tego typu rzeczy, tym bardziej będzie to korzystne dla wszystkich, którzy będą oglądali to wideo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Zachęcam do subskrybowania mojego newslettera, lajkowania i udostępniania tego materiału. Trzymajcie się ciepło i wszystkiego dobrego.